Że w jednej piosence jest tyle piosenek, ile osób ją wykonujących. Swój występ chciałabym zadedykować wielkim gwiazdom polskiej piosenki, które wielbię, które podziwiam, które szanuję za ich kunszt, osobowość, wdzięk. Mam nadzieję, że nie poczują się dotknięte, kiedy pozwolę sobie zacytować właśnie ich osoby. A więc, drodzy Państwo, na razie przypomnijmy sobie słowa, muzykę i treść tego przeboju. Uwaga, uwaga, jak to było? Będzie mi przy fortepianie pomagał Krzysztof Hering. Witamy, Krzysiu. O, jest. A więc przypominamy sobie. Wlazł kotek na płotek. Oto to. Oto piosenka niedługa, niedługa. Śpiewaj, koteczku. Tak jest, dziękuję bardzo. A więc, drodzy Państwo, teraz zapraszam Państwa do Krakowa, do Piwnicy pod Baranami, a więc zaciemniamy atmosferę i pomyślmy, jakby Wlazł kotek na płotek zabrzmiał w wykonaniu Czarnego Anioła polskiej piosenki.
Wlazł kotek na płotek i mruga, i mruga. Ładna to piosneczka niedługa.
Nie długa,
Nie krótka, a w sam raz. Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz, jeszcze raz. Zatem był raz sobie kot, co wlazł na ten płot. Nie za długo trwało to, a w sam raz przewesoło się to jeszcze, jeszcze raz. Z tego wyszła historia, nie krótka, nie długa, wlazł kotek na płotek i zamrugał. Tak, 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 to był półkot futrzak, choć w rok był wokół płotu, to kot płot miał w oku, więc kot skoczył śmiało, bo się kotom chciało, bo się tak zaśmiało, by się kocie ciało na tym płocie działo. Nastał bowiem był ten czas, żeby ten kot na ten płot był
Proszę Państwa, pomyślmy teraz, jakby tę samą piosenkę być może zaśpiewała inna gwiazda polskiej piosenki, również wspaniała artystka, piękna, ciepła, niedościgle, niestety, erotyczna.
Wlazł kotek na płotek i mruga, i mruga. Ładna to pioseneczka, tylko że niedługa, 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 ale i nie krótka. Aha, ha, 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 raz. Aha, ha, sam raz. Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz, jeszcze raz. Raz, raz. Jeszcze raz. Jeszcze.
A teraz, proszę Państwa, pomyślmy, jakby ta piosenka zabrzmiała na przykład w operze, a więc Wlazł kotek na płotek jako aria operowa. Nie będzie to tym razem żadna konkretna artystka, gdyż diwa operowa to moim zdaniem ciągle jedna i ta sama postać, niezależnie od nazwiska, które nosi, a więc Wlazł kotek na płotek w operze oczywiście widzianej trochę przez krzywe zwierciadło. Przepona.
Panom.